Kopalnia Węglowa miała to, co przed chwilą omawiałem, tysiąc dwieście jeden wypadków razem. Katowicki Holding Węglowy czterysta szesnaście wypadków. Katastrofa z kopalni e, Wujek, Śląsk, Ruch Śląsk. Jest, przedstawia tutaj te, te, te cyfry, tragiczny bilans. Jastrzębska Spółka sześć wypadków śmiertelnych, jeden wypadek ciężki, trzysta osiemdziesiąt dwa wypadki. Południowy Koncern jeden wypadek śmiertelny, jeden, zero wypadków ciężkich, sześćdziesiąt dwa wypadki, sześćdziesiąt trzy razem. I Bogdanka jeden wypadek ciężki, sześćdziesiąt dziewięć lekkich, siedemdziesiąt wypadków razem. I razem dwa tysiące sto trzydzieści dziewięć wypadków w górnictwie, z tego trzydzieści pięć śmiertelnych, trzydzieści osiem ciężkich i dwa tysiące sześćdziesiąt sześć razem. Przyczyny osobowe siedemdziesiąt dwa przecinek siedem procent. Są robione w tej chwili badania kolejne przez grupę, e, przez e, zakład socjolo-, socjopsychologiczny pani doktor Martyki z G I G u, gdzie pracują właśnie nad, nad procentowym udziałem i procentowymi, e, procentowym e, zaangażowaniem w te przyczyny osobowe. Tutaj wychodzi, czekamy na te dane, wychodzi bardzo ciekawy, wychodzi bardzo ciekawa e, tabela, która skupia się również i ujmuje i uwzględnia organizację pracy. I ta organizacja pracy, i to na każdym szczeblu, na szczeblu pracowniczym, dozoru, średniego, niższego, wyższego, prawie że obejmuje trzydzieści sześć do trzydzieści siedem procent tych zdarzeń. To też jest wymowny akt, którym trzeba się będzie przyjrzeć i czekamy na to, co z tych ankiet, które prowadzą, wyjdzie. Przyczyny techniczne, popatrzcie, siedemnaście przecinek dwa procent to są wszelkiego rodzaju nieprawidłowości ze strony maszyn, zabudowanych maszyn i urządzeń i zagrożenia naturalne stricte górnicze dziesięć procent. Chodzenie podczas pracy dwieście, aż dwieście sześćdziesiąt siedem wypadków. Wiele uwagi poświęcamy w planach i we wszystkim jednak na transport, na małą mechanizację. Tutaj jest to też wskazane i tym podyktowane właśnie, żeby w tym kierunku jednak te prace kontynuować, nie szczędzić ani pieniędzy, ani wysiłku. Noszenie ręczne, przesuwanie, popatrzcie na drugim miejscu, wykonywanie niezmechanizowanej obudowy wyrobów. Tutaj w zeszłym roku wypadek śmiertelny przy budowie wnęki ścianowej na kopalni Makoszowy, ruch Makoszowy. Porwanie stojaka przez, przez przenośnik, niewłaściwe zabudowanie tego stojaka. To wszystko też świadczy o organizacji, fachowości, ale no niestety leży po stronie ludzi.